Nowa informacja. Firma Bama Poland, zajmująca się produkcją akcesoriów do pielęgnacji obuwia, ogłosiła upadłość po 4 latach działalności w Gorzowie Wielkopolskim. Przedsiębiorstwo, będące jednym z większych pracodawców w regionie, zatrudniające około 150 osób, zostało oficjalnie zamknięte. Wielu pracowników nie otrzymało wynagrodzeń już od kilku miesięcy, co doprowadziło do narastającej frustracji i niepewności wśród załogi. Oficjalne zamknięcie fabryki sprawiło, że niemal 150 osób z dnia na dzień straciło zatrudnienie. Według doniesień lokalnych mediów, a także informacji pojawiających się w mediach społecznościowych, pracownicy walczą o swoje pieniądze i próbują uzyskać świadectwa pracy, które umożliwiłyby im formalne zarejestrowanie się jako osoby bezrobotne. Niestety, jak wynika z nieoficjalnych informacji, dokumenty te mogą zostać wydane dopiero pod koniec roku. Czyli, moi drodzy kochani widzowie, zamykanie firm polskich ciąg dalszy. Piszcie standardowo w komentarzach, co wy o tym myślicie. Z góry was pozdrawiam, SZOT Joker.